Witajcie wszyscy, ja jestem Jumperr, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Assassin's Creed Revelations. Okej, gdzie ja w ogóle jestem? Wyglądam trochę inaczej, tak mi się przynajmniej wydaje. Wyglądam trochę inaczej niż w poprzednim odcinku. Ja jestem w ogóle w zupełnie innym miejscu, a dlaczego? Przez moją głupotę! Dokładnie tak. Jezu! Nie, on mnie nie widział, prawda? Dobra, przez moją głupotę, dlatego iż... Dobra. Koniec. Przez moją głupotę, a mianowicie dlatego, że... Dlatego, że nagrałem film. To było już z tydzień temu, prawie tydzień temu, no. Nagrałem film. Dobra, to ja będę szedł i po drodze wam będę mówił. Tutaj obawiam się, że... A nie, dojdę. Myślałem, że to jest... Co to jest? A, spoko, mam za mało kasy. Nie ma to jak, kurczę, bycie bogaczem. A, fragment danych Animusa, jak pięknie. Dobra. Więc słuchajcie, nagrałem odcinek. Odcinek był przerażająco długi, miał 40 minut. No i co? No i przez mój kretynizm, po prostu przez przypadek go usunąłem. Ja w ogóle nie wiem, jakim cudem ja to zrobiłem. Po prostu chyba kliknąłem za dużo razy. Spoko skrzypce. Bo rozumiem, że to są skrzypce. Pozdro. No ciekawie, ciekawie. Mnie skrzypce tak trochę interesują, powiem wam, bo ja gram na skrzypcach, ogólnie rzecz biorąc. No, więc mnie to tak trochę interesuje. Dobra, ale koniec, gadamy o tym, o czym miałem gadać. Więc tak, nagrałem odcinek, no i po prostu usunąłem ten odcinek. Znaczy, odcinek nie, głos usunąłem. Bo ja tam obrabiam oddzielnie, prawda? Żeby później móc to troszkę... No, mam świetny mikrofon, ale jednak troszkę szumów jest i ja chcę zrobić to tak, żeby było idealnie zawsze. Czyli, że trochę redukuję szumy i trochę jeszcze podgłośniam, co jest ważniejsze. Co tutaj będzie? Czy znowu ten wątek z tą księgarką? Nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Enjoying the poem?
Tak.
Who were these men he condemned to hell?
Political opponents. Men who wronged him. Alighieri's quill cuts deeply, no?
See, it is a subtle way to seek revenge.
Ezio, I plan to make a trip to Adrianople in a few weeks to visit a new printing press there.
That should be fun.
It is a 5 or 6 day ride from here, and I will need an escort.
Prego.
Oh, I'm sorry. You are a busy man.
Sophia, I would love to accompany you, but my time is running short.
That is true for all of us. Well, I can try to solve this last code now, but I need to run an errand before sundown. Can you wait a day?
What do you need?
It is silly, but a bouquet of fresh flowers. White tulips, specifically.
I can get you the flowers. Nessun problema.
Are you sure?
It will be a nice change of pace.
Bene. Meet me in the park east of Hagia Sophia, and we will trade. Flowers for information.
Dobrze, akceptuj. Będzie trochę ciekawiej. No. Tak. No, usunąłem dźwięk. Jestem kretynem. Dobra, idziemy kupić parę białych tulipanów dla Sofii. Właśnie zapomniałem, jak ona ma na imię. Tak strzelałem. Nie, <laughs> nie. Już nawet zapomniałem, co strzelałem. Mój świetny ten... Moja świetna pamięć. A i tak dzisiaj jest według mnie bardzo dobrze. I w ogóle dzisiaj jestem zaskoczony bardzo pozytywnie. Dzięki. Dzisiaj jestem zaskoczony właśnie bardzo pozytywnie tym, że pamiętałem, co ja w ogóle muszę robić. Znaczy, chodzi... Nie! Aj. Że pamiętałem nie tyle, co muszę robić, ale pamiętałem mniej więcej, gdzie jestem. To chyba przez to, że usunąłem ten odcinek i tak bardzo chciałem wam to wytłumaczyć, że to nie moja wina i tak dalej. Chyba o to tu chodzi. No to bardzo dobrze. Op. Tak przy okazji zabijemy naszego kolegę. No właśnie, tak zupełnie przy okazji. Czyli widzicie jednak to, że zapomniałem tego, dobrze na mnie działa. No nieźle, nieźle. Dobrze, więc idziemy do tego kwiaciarza. O Jezu. Tak troszkę laguje. Ostatnio, o.
You look like a man with money to spend. What do you need, Dostum?
Tulips, white, if you have them.
Ah, tulips. Forgive me, but I am fresh out. Something else, perhaps.
It is not my call, unfortunately.
All right, listen. I may know where to get fresh tulips. You wait here, and I will return. 1 hour, two at most.
I am not waiting an hour.
Dobra, idziemy. A ja myślałem, że to będzie takie miłe zadanko. Prawda? Ja w ogóle nie wiem, czy ja muszę się tutaj ukrywać, czy nie. Ale chyba jednak muszę. No, ktoś się kręcił u mnie w domu. Czyli jednak żyją. Już byłem trochę tym zaniepokojony, że są tak cicho. Dobra, trzeba utrzymywać tutaj dystans. I nie można sprawić, żeby cię zobaczył, żeby nas zobaczył. O nie, ktoś schodzi na dół. Błagam. Okej, dobra. Jezu! O Jezu, super. Poczekajcie chwilkę. Witajcie ponownie, sorki was za to. Tak. Pozwólcie, że się wytłumaczę, mianowicie...
Ah, good show. Almost looks real.
Ja tego nie ogarniam. O! A, to takie małe coś jest, okej. Dzisiaj chyba zrobimy sobie króciusieńszy odcinek. Po prostu zrobimy to zadanie. Dobra, interakcja. Zrobimy to zadanie i skończymy. Bo mnie to też trochę strasznie zirytowało to, że ja po prostu przez przypadek oczywiście usunąłem to audio w tym odcinku, który powinien być odcinkiem poprzednim.
No i mnie to naprawdę strasznie irytuje i tak... Nie wiem, czy chcę... Nie, niezbyt chce mi się grać, znaczy no niezbyt chce mi się, gdyby mi się naprawdę tak nie chciało grać, to bym nie nagrywał, rzecz jasna. Ale chodzi mi o to, że tak... No wolę robić teraz coś innego, bo ja tak mam, że jak kurczę coś mi nie wyjdzie w jakiejś grze, to później tak jak coś dostanie foch forever, for never, islamiści. Jak ja to kiedyś właśnie pięknie powiedziałem na lekcji religii. Gadaliśmy właśnie o różnych wyznaniach i powiedziałem, że już nie pamiętam, o co tam chodziło. A chyba, że gadaliśmy, to jakie znacie jeszcze religie monoteistyczne? Dobrze, no to jak ktoś tam... No, są Żydzi. Dobrze, są jeszcze protestanci, ale to przecież też chrześcijanie. No wiem, ale są protestanci. Dobrze. Są oczywiście katolicy, a ja i są jeszcze islamiści. Więc tak. Nie oglądajcie mnie, bo grozi to kalectwem umysłowym i trwałą krzywdą. Nie żartuję oczywiście, oglądajcie mnie. <laughs> Łapki w górę.
What is this?
A gift. Sit.
O, jak słodko.
Che belli, grazie.
Che belli, grazie.
I wanted to thank you for letting me play a small role in your adventure.
A small role is enough for this adventure, believe me.
<laughs> You are a mystery, Ezio Auditore.
Mi dispiace.
Ezio Auditore.
I do not mean to be.
It is fine. È affascinante.
Sembra squisito.
Why, thank you.
Any luck with the final code?
Ah, the code, sì. I solved it many hours ago. You will get it soon enough.
Okej, super. I koniec, tak, to był koniec tego odcinka. Ty, wydawało mi się, że on się tak przechylił, nie? Tak jakby... Kurczę, naprawdę... Trochę za dużo sobie pozwolił, za dużo wypił i tak dalej. Koniec! I tak, teraz szybko uciekniemy.
I have done nothing!
Brawo, gwoździe, super. Bardzo się cieszę, ale bardzo laguje. Ale to akurat było do przewidzenia, bo widać było, że szykował broń. Więc dobra. I tutaj sobie skończymy w tym odcinku. Tutaj. Bo jest taki wieczorek już, ja jeszcze chcę coś zjeść, żeby nie zginąć i nie umrzeć jak JJ. Więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć!